W dzisiejszym poradniku kopacza, bardzo krótkim zresztą, tak mi się wydaje, że tak będzie, chyba że się rozgadam, opowiem Wam, jak, no to Was chyba najbardziej interesuje, jak poprawić swoje efekty w poszukiwaniach. To jest kolejny odcinek i temu ma służyć ten poradnik. Przede wszystkim dzisiaj opowiemy sobie o miedzach. Miedze to są pasy, które rozdzielają pola i w tych miejscach ludzie najczęściej nie szukają. Dlaczego? Dlatego, że tam są jakieś krzaki, nikomu się nie chce w te krzaki włazić, nikt nie chce iść przy miedzy, bo jest podcięcie od pługa i ciężko się idzie z cewką. Warto mieć mniejszą cewkę, która wchodzi w to ścięcie i szukać właśnie przy krawędziach. Ludzie często w tych miejscach nie chodzą. Tak samo ludzie nie szukają przy krawędzi dróg, które odcinają dane pole od drugiego pola. Przy tych krawędziach jest najwięcej śmieci, ale wśród tych miejsc jest też najwięcej monet i cennych rzeczy. Warto na to zwrócić uwagę. Warto wchodzić w miedzę i w zagajniki, bo tam też nikt nie chodzi, bo są krzaki i nikt nie będzie chodził po krzakach. Trzeba oczywiście dobrać odpowiednią porę roku i odpowiednie ubranie, żeby się zabezpieczyć przed wszelkimi owadami, bo to jest bardzo istotne, ale to też będzie dawało Wam efekty. Miedze, zakończenia, rynny, które Wam mówiłem, powstają po deszczu, wszystkie zagłębienia w terenu, to są miejsca, jeśli nie było tam jakichś jezior czy stawików, to są naprawdę takich nieogólnodostępnych, to są naprawdę bardzo ciekawe miejsca do przeszukiwania. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku.